Cześć, mamy przed sobą LG G5, nowego flagowca od LG. Smartfon ma wyświetlacz 5,3 cala, jest to IPS Quantum. On jest delikatnie zakrzywiony w inny sposób niż do tej pory. Te krawędzie są jakby bardziej opływowe. Całe urządzenie jest wykonane z aluminium, z metalu. Jest to jeden z pierwszych smartfonów LG, właśnie taki z tym designem unibody, wykonany z metalu. Standardowo z tyłu znalazł się przycisk Home, przycisk zasilania połączony z czytnikiem linii papilarnych. Przyciski regulacji głośności powędrowały na boczną krawędź, czyli coś się tutaj w tym designie zmieniło. Sam telefon, no powiedzmy sobie szczerze, zbyt urodziwy nie jest, szczególnie jak się patrzy na niego z tyłu. Ale generalnie w dłoni leży całkiem przyjemnie, całkiem fajnie. Ekran oczywiście ma rozdzielczość Quad HD, czyli to jest jakiś tam standard już, od tego LG nie odeszło. Co jest właśnie wyjątkowe w tym przypadku tego modelu, my tutaj akurat tego nie możemy zrobić, to wyjmowane moduły, wymienna bateria i tutaj w miejsce baterii możemy włożyć inny moduł z na przykład usprawniający dźwięk, moduł, który będzie dodawał nam dodatkowe możliwości fotograficzne, na przykład dodatkowy spust, fizyczny spust migawki, czy też usprawni jakość dźwięku płynącego ze słuchawek. Jest to jakaś tam nowa rewolucja, LG zapowiada, że to jest początek wielkiego ekosystemu. Ten ekosystem będzie cały czas rozbudowany i wraz z nim będą dodawane kolejne moduły. Jeśli chodzi o software, tutaj również dokonała się pewna ewolucja. Ja mam trochę wrażenie, że LG poszło w kierunku, który wyznaczył Huawei. Znikła, patrzcie, szuflada aplikacji. Wszystkie ikonki mamy na pulpicie. Kolory stały się jakby bardziej pastelowe, szczególnie mocno to widać na ekranie ustawień, gdzie te ikonki są takie już delikatniejsze. Bardziej to wszystko jest minimalistyczne i pozbawione jakichś dodatkowych wodotrysków. Same ikonki również mają taki styl troszkę trącący tym Emotion UI od Huawei'a. Czy to fajne? Mi się bardzo podoba. Ja jestem zwolennikiem braku szuflady aplikacji, więc to wygląda bardzo fajnie. Na pasku stanu również tutaj dodatki jakieś nowe, dzielenie ekranu, dzielenie się plikami, więc dokonała się tutaj jakaś tam ewolucja, bo trudno mówić o rewolucji oczywiście. Co jest nietypowe w tym urządzeniu? Always on display. To widzieliśmy również na konferencji Samsunga. LG przed premierą właśnie mówiło, że ten ich smartfon będzie przez cały czas miał aktywny wyświetlacz. Tutaj możemy albo wyświetlać sobie godzinę i ikonki powiadomień, albo możemy sobie wyświetlać jakiś dowolny napis, jaki sobie życzymy. Aparat to inny temat. 16-megapikselowa matryca i dwa obiektywy. Tutaj mamy właściwie dwa aparaty w jednym. Jeden pozwala nam na szerszy kadr, a drugi pozwala nam na węższy kadr. Mamy tutaj do dyspozycji 16 pikseli albo 8 megapikseli.
I oczywiście w związku z tym pojawiły się jakieś dodatkowe tryby, jak na przykład pop-out, gdzie mamy jakby dwa zdjęcia w jednym. Ojej. Dzielenie ekranu jeszcze na naszego kadru na kilka ujęć. No jest to jakieś fotograficzne dodatki, które chyba nie robią większej różnicy, przynajmniej dla mnie. Ale okej, no jest jakaś nowość, jakaś innowacja. Czy to jest fajne? To już musicie ocenić na pewno sami. Mi się generalnie całkiem podoba jak na LG. Poszli w jakimś nowym kierunku. To jest coś, no może nie wyglądającego rewelacyjnie. I widać, że to chyba troszkę ten smartfon już przeszedł. Ale jest oryginalnie, jest coś nowego, jest coś fajnego i być może to jest kierunek, który właściwie no ma jakiś sens, ma jakiś cel.
Smartfon nie ma już właściwie przed nami żadnych tajemnic. Jeśli chodzi o konstrukcję urządzenia, nie zmieniła się ona aż tak bardzo. Przede wszystkim zaokrąglono nieco tylną część. Lepiej